Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was specjalny odcinek. Zapytałam się Was na Instagramie, czy chcecie coś w tym stylu jak bitwa mydełek do brwi, ponieważ ostatnio bardzo dużo firm ruszyło ten temat i zaczęło robić właśnie mydła do brwi, co mnie bardzo cieszy osobiście, ponieważ jest to jeden z takich produktów, które ja używam od lat i bardzo się cieszę, kiedy powstają właśnie nowe produkty, które można przetestować. Marka Tune Cosmetics, polska marka, która stworzyła mydełko już parę tygodni temu, wydaje mi się, że około 2 albo 3 tygodnie temu, ale mogę się tutaj mylić, wypuściła właśnie Brow Soap, który już miałam okazję przetestować, ale jeszcze nie przetestowałam mydełka od Affectu do brwi i dzisiaj pomyślałam sobie, że ten film będzie taki poświęcony właśnie typowo wystylizowaniu tych brwi, pokazaniu Wam, w jaki sposób ja je robię, ponieważ ja je bardzo często pokazuję, jak je robię, ale na Instagramie i widzicie mnie często, wchodzę na chwilę na live, żeby z Wami pogadać, zapytać się, cześć, co słychać, co u Was, u mnie wszystko w porządku, a dzisiaj typowo nie będzie właśnie live'a na Instagramie, bo zrobię sobie z Wami tutaj te brwi, pokażę Wam moje metody, mam swoje ulubione produkty, które używam też już od bardzo długiego czasu, taka moja rutyna z brwiami. Ja wiem, że dużej ilości osób podobają się one takie, jakie są, ponieważ ja osobiście mam makijaż permanentny od lat, który pomaga mi utrzymać moje brwi w kształcie, który lubię, ale do makijaży lubię, jak one są ciut większe, trochę bardziej podkreślone, wystylizowane. Dlatego dzisiaj zapraszam Was na bitwę mydełek do brwi. Przetestujemy oba, zobaczymy, jaka jest różnica i oczywiście na sam koniec filmu pokażę Wam, jak te mydełka utrzymały mi się po całym dniu. Okej, słuchajcie, jestem z Wami bardzo, bardzo blisko. Zacznę z... Nie wiem, czy też tak macie, ale moja jedna brew jest ok, druga nie jest ok. Ta brew jest bardzo pełna, ma tutaj włoski z przodu, tutaj jak widać jest dosyć spory ubytek w ogóle tych włosków, ja ich nie mam, one nie rosną kompletnie tam, to nie poprzez wyrywanie, tylko po prostu chyba taka genetyka. Więc mydełko, które znam, użyję na tej mojej gorszej brwi, natomiast mydełko z Affectu użyję na tej lepszej brwi, żeby Wam pokazać, jak ona działa. Jak widać, mydełko jest zaklejone, ja jeszcze go nie używałam. Mydełka są praktycznie w tej samej cenie, 39,90, dostaniecie je na internecie. Już otwieram sobie to z Affectu, bo go jeszcze nawet nie otwarłam. Ok, to mydełko jest przeźroczyste, ale delikatnie bardziej, bym powiedziała, mętne niż to mydełko z Tune Cosmetics. Nie wiem, czy to będzie widoczne na pierwszy rzut oka, być może nie. Tutaj jest taki bardziej przejrzyste. Zobaczymy, czy różnią się również konsystencją, bo jestem tego bardzo, bardzo ciekawa. Oczywiście przygotowałam sobie tutaj pędzelki, szczoteczki. No dobra, czas na pierwsze zanurzenie. Gdzie jest moje lustro? Czas na moje świnkowe lusterko. Dobra.
Lubię sobie wyczesywać brwi w kierunku do góry. Dla mnie najważniejszy aspekt to jest to, żeby brwi się nie odklejały. Nie cierpię, kiedy żele nie stygną, kiedy one w dalszym ciągu pracują. Czekajcie, bo ja teraz... A, dobra. <laughs> Patrzę, że Tune nie ma tego i mówię, żebym nie pomyliła teraz tych mydełek. Dobra. Nabieram sobie jeszcze odrobinę. Wyczesuję sobie te włoski do góry. I już zaczynam uzyskiwać taką potrzebną objętość. Brwi lubię robić przed w ogóle położeniem wszystkich produktów, dlatego że to mydełko jakby nanosimy również tutaj na okolice, na skórę nad brwiami, co niestety powoduje, że jeśli nie oczyścimy odpowiednio właśnie tej strefy, to może nam się tutaj podkład kompletnie nie przykleić. Dobra. I tak zostawiam, i tak właśnie zostawiam. Oczywiście czuję lekki chłodek, co oznacza, że będzie żel stygnąć. Ja już sobie od razu przetestowałam ten żel z Tune'a, kiedy on tylko przyszedł, ponieważ byłam go bardzo ciekawa i muszę Wam powiedzieć, że nie jest to test pierwsze wrażenie, ponieważ on naprawdę mi się fajnie utrzymywało, ale jest ono, już wyczuwam w konsystencji bardziej mokre. Tak, to jest moja zdecydowanie gorsza brew, gdzie tych włosków jest totalnie mniej. I tak, chciałabym jeszcze też poruszyć temat, bo znajdzie się tutaj bardzo dużo osób, które napiszą: nie rozumiem obecnego trendu wyczesywania brwi właśnie do góry, takie najeżone, nastroszone. No każdy będzie z brwiami lubił coś innego. Ja też nieraz pozwalałam ingerować klientkom w kształt brwi, ponieważ no, jesteśmy przyzwyczajone do pewnego kształtu, w którym po prostu czujemy się komfortowo i dobrze. I ja jako makijażysta też starałam się tłumaczyć, mówić, że no, potrzebne jest troszeczkę wystylizowanie, czy też podkreślenie tych brwi. I oczywiście raz spotkam się z oporem dotyczącym właśnie stylizacji brwi, raz spotkam się z takim po prostu zdecydowanym nie, ja lubię tylko takie, jak ja lubię. Natomiast gdzieś poniekąd, jak już dostylizuję te brwi, pokażę, podkreślę, że one wyglądają kompletnie, bo wiadomo, to jest rama naszego makijażu, więc jest to bardzo istotny element. Jak widać teraz po podniesieniu, no te brewki są totalnie różne, ale tym się w ogóle nie przejmujemy, ponieważ od tego właśnie są produkty do stylizacji brwi, żeby sobie tutaj pomóc. I nie myślałam, bo też te pytania pojawiają się bardzo często o laminacji moich brwi, no bo gdy je bym wylaminowała, no to bym wyglądała dosyć dziwnie, a tak włoski są położone pod makijażem permanentnym i wygląda to wtedy dobrze. Ja jestem jedną z tych osób, które lubią po prostu sobie pomalować te brwi, a niekoniecznie lubią chodzić tak z nastroszonymi bez wypełnienia Tutaj tych brewek. Obecnie wygląda to tak, że tutaj ze strony afektu czuję, że brew stygnie, ale ona jest jeszcze taka delikatnie błyszcząca, widzicie? I muszę odczekać stosowny czas, żeby pozwolić temu mydełkowi zastygnąć, więc widzimy się dosłownie za chwilę, zobaczę, jak długo potrwa stygnięcie tego produktu. Okej, słuchajcie, minęło około 10 minut, bo chciałam, żeby tak na mur beton zastygły mi te brwi i muszę już podzielić się z Wami tym moim pierwszym spostrzeżeniem, to jest to, że mydełko z Tune długo schnie. Długo schnie. Wiem, że nałożyłam je w drugiej kolejności, ale i tak stwierdzam, że to mydełko z Affectu bardzo szybko stygnie, od razu dało taki mega mat, mega mat, nie wiem, czy lubicie taki efekt, ale dało takie mega matowe wykończenie. Wszystko jest tutaj przyklejone bardzo mocno, a no tutaj też jest bardzo mocno przyklejone, jednakże tutaj delikatnie te brwi są, kurczę, no nie umiem tego jakoś tak Wam zobrazować, tego co czuję, ale tutaj te brwi jakby dają Ci takie poczucie, że jeszcze mogłyby się troszeczkę ruszyć, natomiast tutaj od strony afektu no już czuję, że jest taki naprawdę mur beton. Dobra, przejdę do stylizacji teraz moich brwi. Może zacznę od produktów, które mam już od lat i które stosuję. No może przegięłam pałę mówiąc, że od lat, jeśli chodzi o pisak do brwi od NYXa, bo on się pojawił jakoś w tym roku, na początku tego roku. I też od razu zwrócił moją bardzo mocną uwagę, bo ma niesamowicie, słuchajcie, precyzyjną końcóweczkę. Jest taka bardzo, bardzo mocno cieniutka i naprawdę świetnie napigmentowany. Mam go już od naprawdę wielu miesięcy, no nie powiem Wam teraz, wydaje mi się, że około 4 miesiące go używam non-stop i jak go używam, to pytacie, wow, co to za pisak, jaka fajna precyzja, czy świetnie Ci się pracuje? Tak, miałam go w 3 odcieniach i najbardziej u mnie sprawdza się odcień espresso, to jest taki bardzo ciemny, bardzo ciemny brąz. Bardzo ładny kolor, bardzo ładny kolor. Z tego co wiem, to one non-stop są wyprzedane, te pisaczki. No ale się nie dziwię, bo są naprawdę bardzo, bardzo dobre. No i kolejny produkt, który używam już od lat, od lat, naprawdę od lat, to są cienie z Anastazji w odcieniu Dark Brown i tak ja go moczę, używam wtedy pędzelka. Mam jeden ulubiony pędzelek od Lindy Hallberg, to jest 333. Dobra, znalazłam. Mam w ogóle 3 te pędzelki w swojej kolekcji, ale oczywiście jak potrzeba i jak szukam, to nie ma żadnego. Poszłam, <laughs> umyłam go, <laughs> żeby Wam go pokazać. To jest pędzelek Lindy Hallberg 333. Widziałam, że na Zalando możecie kupić produkty Lindy Hallberg, ale on nie występuje w pojedynczej formie na Zalando, tylko w zestawie. Ja po prostu zamawiałam bezpośrednio od Lindy. Jest to najlepszy pędzel, jaki mam do brwi w swojej kolekcji, którego też używam od lat. No dobra, przejdźmy do tej stylizacji. Zaczynam sobie od tego pisaczka. Ja go sobie najpierw delikatnie dopigmentowuję na wierzchniej części dłoni i teraz przechodzę do po prostu takiego rysowania pojedynczych włosków. Ok, jestem bardzo blisko, żeby Wam pokazać, tak wygląda dopracowana brewka tylko i wyłącznie pisakiem. Daje mi to bardzo naturalny efekt, taki jaki lubię. Wyglądają one naprawdę tak, jakby te włoski tam były. Jest to dosyć skrupulatna robota, ponieważ trzeba tutaj się przyłożyć, mieć pewną rękę, na pewno wygodną pozycję do malowania tych brwi, ale właśnie taki efekt najbardziej lubię. Bardzo dobrze mi się na tym mydełku pracowało, bo jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której nie wspomniałam, to jest sam fakt tego, że to mydełko musi mieć taką dosyć tępą ostatnią warstwę, żeby właśnie różne produkty dobrze i swobodnie na niej pracowały. I tutaj mam ten efekt i jestem bardzo zadowolona. Przechodzę teraz do drugiej brewki. I teraz patyczkiem nasączonym płynem micelarnym oczyszczam sobie tą przestrzeń tam, gdzie rozciągałam mydełko, po to, żeby tutaj podkład czy też korektor albo baza pod cienie nie miała większego problemu. Ok, tak prezentują się przygotowane brwi. Muszę Wam powiedzieć, że pracowało mi się bardzo podobnie tym pisakiem, a takie pisaki są bardzo wymagające, bo tak jak już powiedziałam wcześniej, one potrzebują bardzo specyficznego podłoża, czyli takiego najlepiej matowego, lekko klejącego, takiego naprawdę sztywnego, żeby dobrze i precyzyjnie się pracowało właśnie takimi produktami, bo o ile cieniem do brwi zmoczonym mogę sobie tutaj manewrować jak chcę, tak nie miałam większego problemu, żeby pracować ani z jedną, ani z drugą brwią, więc na chwilę obecną uważam, Na chwilę obecną uważam, że te mydełka są bardzo zrównane jakościowo, są bardzo podobne do siebie. Żeby móc Wam podsumować te brewki, muszę odczekać więcej czasu, ponosić te brwi przez cały dzień i wtedy, że tak powiem, powiem Wam, co sądzę i co myślę na temat tych mydełek, czy one są podobne, które mydełko wygrało, czy może jest w nich jakaś minimalna różnica, która jest znacząca, więc widzimy się później. Słuchajcie, oto i jestem po 10 godzinach z mydełkami. Dla przypomnienia, tutaj z tej strony jest mydełko z Affectu, natomiast tutaj z Tune Cosmetics. I chyba jest już to widoczne po 10 godzinach. No, czasami trzeba dać takiemu produktowi poleżeć i to dosyć długo, żeby móc powiedzieć, czy dane mydełko jest trwałe, czy jest wszystko w porządku. No tutaj, tak jak wam powiedziałam, w trakcie nakładania tego mydła z Tune Cosmetics, jak go nakładałam, to on bardzo, bardzo długo stygnie i w dalszym ciągu nie daje takiego efektu mega, mega trzymania tych brwi. I delikatnie, tak jak widzicie, ja nic nie dotykałam, nic nie robiłam, delikatnie po prostu wszystko się zaczęło tutaj rozwarstwiać, odklejać. No i wygląda to tak średnio, muszę powiedzieć. Jeszcze zobaczę, jak będzie wyglądało, jeśli sobie przeczeszę tylko i postawię je do góry. Jak widać, można sobie ten produkt naprawić i wtedy jest wszystko jest bardzo, bardzo mocno w porządku. Jeśli chodzi o produkt Affectu, to tutaj dzieje się bardzo podobna sytuacja. Też te włoski tutaj na początku, gdzie mimika nam pracuje, one się po prostu odkleiły. Natomiast tak jak możecie zauważyć, jedna brew jest bardziej matowa, druga jest bardziej błyszcząca. I jeśli miałabym dzisiaj wybrać zwycięzcę, jeden produkt, który bym zdecydowała się właśnie nałożyć na tak długie godziny i mu w 100% zaufać, to byłby to Affect. Cena jest praktycznie ta sama, ze względu na to, że jednak ładniej i dłużej przytrzymał te brwi i one nie są takie błyszczące, tylko są takie bardziej matowe, co mi osobiście bardziej odpowiada. Dajcie znać, czy testowałyście jeden i drugi produkt, jestem ciekawa waszej opinii. Dajcie znać, jakie produkty chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku bitew. Postaram się przygotować kolejny odcinek. Myślę, że taka forma filmu Wam się spodoba, bo macie czarno na białym co, jak wygląda i po ilu godzinach. A dzisiaj Wam już pięknie dziękuję za uwagę. Życzę Wam miłego dnia i do następnego. Trzymajcie się. Hej!